W związku z tym, że po mojej ostatniej publikacji zatytułowanej Katastrofa otrzymałem szereg powiadomień z Prokuratury Generalnej z prośbami, raczej żądaniami o wyjaśnienie, oświadczam. Mój ostatni film pod tytułem Katastrofa nie, naw- do, nie nawiązywał do tej katastrofy, o której wy wszyscy myślicie. Gdyby tak było, byłby zatytułowany ten film Goryle we mgle. A że nie był zatytułowany Goryle we mgle, to ten film Katastrofa nawiązywał do Titanica. Yy, jeszcze dwadzieścia. Tak, ten film nawiązywał do katastrofy Titanica, dlatego był zatytułowany Katastrofa. Gdyby nawiązywał do tej katastrofy, o której wy myślicie, to już bym siedział w pierdlu i ten film nazywałby się wtedy prowokacyjnie Goryle we mgle. Dziękuję.